Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj ponownie nagrywam słodki filtr. Nie wiem, co ja w życiu zrobiłam. Nie mogę znaleźć zdrapek, ale za to wiem, co na pewno chcecie zobaczyć. Jak przechodzę odcinek 0. To jest odcinek 1. Zostałam oszukana właśnie. Dzień pierwszy. Nowe liceum. Pierwszy dzień w szkole. Nowe miasto. Nowe liceum. I cała masa formalności do załatwienia. Dzień dobry, Alokin XD. Witaj w liceum Słodkiej Amoris. Mam nadzieję, że szybko się zaklimatyzujesz w nowej szkole. Mam nadzieję. Radzę ci spotkać się z Natanielem, głównym gospodarzem szkoły. Taki przewodniczący, jak rozumiem? Okej. Który sprawdzi, czy teczka z twoimi dokumentami jest kompletna. Przepraszam, a czy to pani nie powinna się tym zajmować? Z pewnością teraz jest w pokoju gospodarzy. Ej, zazdro! To jest trochę taki vibe anime, że Krusic... Nie, Kakegurui. O, Kakegurui. Tam przewodniczący mieli swój taki salę i tam rozkminali, jak pokonać tą główną bohaterkę. Dobra, przejdź się po liceum. Mogę chodzić. W końcu. Cześć, jesteś nowa, tak? Nazywam się Iris. Będziemy razem chodzić na lekcje. Cześć, ja jestem Alokin XD. Bardzo męsko, ale miło mi.
Jestem dziewczyną.
Mam nadzieję, że będziesz się tutaj dobrze czuła. Do zobaczenia później. Dzięki. Do zobaczenia. Mogę Dawaj plecak. Okej. Nie mogę nikogo ukraść. Hej, Alokin XD. Jak leci? Kim ty jesteś? Co ty tutaj robisz? Spoko. A ty? Jak to się stało, że tutaj jesteś? Co ty? Zatkało cię, co? Kiedy dowiedziałem się, że się przeprowadzasz, zażądałem przeniesienia do tej samej szkoły, co ty. Jesteś stalkerem? Okej. Jeśli masz piwnicę, w której możesz ludzi... Znaczy, jeśli masz piwnicę, w której eliminujesz ludzi, robisz z nich rosół i tym podobne, to możemy się dogadać. Ale wyglądasz na takiego, co ciebie biją i robią rosół. Choć nie wiem z czego, patrząc po tym cielku. Ech, no super. Ale mam jeszcze kilka spraw do załatwienia. To niemożliwe. Długo jeszcze będziesz za mną wszędzie łazić? To jest bardzo normalna reakcja. Naprawdę? To miłe. Zakończyłeś już wszystkie formalności związane ze zmianą szkoły? Dobra. I ja sobie tak wymyśliłam, że ja będę reagować tak, jakbym ja reagowała na tych bardzo miłych dżentelmenów. I myślałam, że u niego się nie da obniżyć oceny. Okej. Ech, przykro mi, ale byłbym zbyt przybity, gdybym nie mógł cię widzieć. Zakończ dyskusję.
Dobra. Czyli na pewno muszę zrobić sobie cosplay <laughs> halloweenowy, żeby mi się bał. O, złotowłosy. Dzień dobry. Dzień dobry, szukam gospodarza. Ej, Nataniel, to ty? Cześć. Nie widziałeś gdzieś może Nataniela w okolicy? Dlaczego już wzrosło? Dzień dobry, to ja jestem Nataniel. Potrzebujesz czegoś? Rady egzorcysty, może policjanta i do tego dwie kole. Musisz przejrzeć moją teczkę z dokumentami. Dyrektorka kazała to zrobić. Dyrektorka kazała mi się z tobą spotkać w sprawie mojej teczki z dokumentami. Ta druga opcja jest lepsza. Za dobra. Och, jesteś nowa. Oczywiście, że przejrzę twoje dokumenty. Odwraca się i szpera w swoich papierach, potem wraca do mnie. W sumie to brakuje kilku rzeczy w twojej teczce. Potrzebujesz jeszcze zdjęcia do dokumentu, 5 golda, opłaty za teczkę. Serio. Mam 5 golda. Ja mam nawet więcej niż 5 golda. Mam 510 golda. 510 golda. Ty wiesz, ile to jest? Ułożę sobie życie za to. Nawet stworzę swój outfit, ok? A ty co? Biedaku, robaku. Pewnie w tej szkole będziesz cały czas w tych samych ciuchach. A co najważniejsze, wygląda na to, że zapomniałaś dołączyć formularz z podpisem swoich rodziców. Musisz go dostarczyć. Nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale oni poszli po mleko. I nie wrócili. Znaczy, mogłam powiedzieć, że moje włosy są mlekiem, ale nie nabrali się na to. Opcja A. Okej, w takim razie zostawiam ci to wszystko i przyjdę, kiedy będę miała pozostałe dokumenty. To chyba nic poważnego, w końcu to tylko papiery. Jesteś pewny? Sam przygotowałam wszystkie dokumenty. Oczywiście, że opcja C. Bym się nie odważyła w prawdziwym życiu, ale w razie czego sprawdzę, czy twój formularz nie zawieruszył się wśród innych dokumentów. A ty zajmij się zdjęciem i opłatą. Dalej. W takim razie miło widzieć, że nowa, odpowiedzialna uczennica będzie uczęszczać do naszej szkoły. <laughs> Już nie lubię. Masz bardzo negatywną aurę. Zakończ dyskusję. Nie chcę ci wyznać. Zadanka! No ta wróżkę musimy znaleźć. Zdobądź 5 golda. Udać się na bazar, na sklepie, bla bla bla. A ja muszę wróżkę znaleźć. 5 sekund temu się widzieliśmy. 5 sekund! Nawet i mniej. Nawet jak sprawdzę w montażu, jak będzie mniej niż 5 sekund, to ciebie mówię, ogłaszam oficjalnie, że jesteś dziwakiem, stalkerem numer 2. Bo numer 1 jest ten w okularkach.
Ech, w sumie to nie powiedziałeś mi, czy odnalazłeś moją teczkę, czy nie. 5 sekund! W sumie to nieźle się zawieruszyła wśród innych papierów, ale odłożyłem ją na bok. Trzymaj. Masz może pieniądze na opłatę za moją teczkę? O nic więcej nie pytasz. Wiesz może, gdzie mogę zdobyć swoje zdjęcie? Dobra. Możesz pójść na bazar. Znajdziesz tam automat do robienia zdjęć. Masz może pieniądze na opłatę mojej teczki? Nie. Ja chcę moją wróżkę. Ha! To ty jesteś ta nowa. O! Oh my gosh! Bowling Girls! Dzień dobry. Mogę się dołączyć do waszej paczki? Ale chyba nie chcę być tak upośledzona. Ty na środku to nawet wyglądasz. Ale ta po twojej prawicy, czy ona wiecznie się maluje? A ta po twojej lewicy to musi tak bokiem stać. Czy to jest zdrowe? Tak? Cześć. <laughs> Nie mamy szczęścia do nowych. Prawda, dziewczyny? Ha, ha, ha. Auć, popchnęły mnie, gdy przechodziły. Czy ty dajesz się bić? Mamy wróżkę! Hej, moja kochana, wszędzie cię szukałam. Titi, co ty robisz? I to na dodatek w takim stroju? Nie no, co ty masz za problem? To ty chodzisz w piżamie. Przecież Titi wygląda normalnie. W sumie chciałabym jej skrzydło. Czy ona serduszki ma? Ona ma serduszko w dłoni. Oh my gosh. Pomyślmy, jestem twoją opiekunką i wróżką. Trzymaj, to prezent dla ciebie, który pomoże ci w poszukiwaniu miłości, miłości, pięknej miłości. W moim poszukiwaniu czego? Ale co? Już odleciała. Naszyjnik mam. Bierzemy tu, outfit, naszyjnik. Jakiś ładny jest. Basic. Co tutaj jest za opcja? Okej. Strój został zapisany. Gdzie miałam wziąć zadanie? Nie chcę jeszcze... Tak. Na końcu odcinka robimy sobie... Czy oni są pełnoletni? Muszę do szkoły wejść, żeby zadania spojrzeć. Na bazar. Okej. Miasto. Bazar. 2 złote. Chodź tu, geju. Znaczy, <laughs> szanowany kolego gospodarzu. Och, Alokingde, zapomniałem ci powiedzieć, przykro mi, ale w końcu nie możemy zapisać cię do tej szkoły. A? Czy... Wait a moment. Przecież to miało być o liceum, a nie wtargnięciu do liceum. To żart? Co? Dlaczego? Co takiego zrobiłam? Dlaczego to jest z małej litery? Kpisz sobie ze mnie? Nie ma takiej opcji, żeby mnie nie przyjęli do tej szkoły. Dobra, to pierwsze pasowało do tego, jak przed chwilą zareagowałam. Ach, zgadłaś. Ha, ha, ha. Ale to nie jest śmieszne. Przestraszyłeś mnie. Chyba nie jesteś zbyt dobry w opowiadaniu.
To był żart. Zajęło mi to kilka sekund, żeby zarejestrować, że to jest żart. Super. Bo przeczytam opowiadaniu dowcipów. Ha, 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 słaby ten twój żart. Nie rób tej miny, bo ci Nie rób tej miny, bo wezmę wielkiego brokuła, tego gigantycznego brokuła i ci wsadzę go w twarz. Jeszcze w twarz, nie w cztery litery, w twarz. No tak, jeżeli w ten sposób do tego podchodzisz. A spadaj! O! Pan, którego nie znamy imienia, jest stalkerem. Juhu! W sumie to powiedz mi, tak Alokingz? O nic więcej nie pytasz. Masz może kasę na opłatę za moją teczkę? <laughs> Przepraszam. Musiałam to zrobić. Och, bidulko, zabrakło ci kasy. Zostało mi trochę pieniędzy, trzymaj. O nic więcej nie pytasz. Pa, pa. O, dziedziniec! Kastiel. Kastiel, nie chciałam cię dzisiaj widzieć. Szczerze. Ale za to ty chociaż udajesz człowieka. Tamten gospodarz to jest głupi, a stalker to stalker. O nic więcej nie pytasz. Masz może... To są takie randomowe pytania, że nie chcesz dostać... Nie chcesz mieć limpo na twarzy, okej? O, panienko, udało ci się dokończyć wszystkie formalności? Tak, oto moja teczka. Nawet próbujecie, żeby spinacz do papieru i... Wal się. Zobaczymy, nie przyjmuję takich latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz. Zepnij dokumenty i wróć do mnie. Zakończ dyskusję. To nie jest tak, że bardzo łatwo można spiąć kartki bez korzystania z spinaczu, tylko po prostu kartką. Masz może spinacz do papieru? Myślę, że pytasz najlepszą osobę, ale nie, nie mam. To nie, nie jesteś najlepszy. Dawaj spinacz jakiś. Nie, nie ma. Tutaj może sala A. Ken z Barbie, tak? No, nie przypominasz. Jakoś pamiętam cię mniej dziwnie. Ken, masz przy sobie spinacz do papieru? Nie mam, ale jak jakiś znajdę, to ci dam. Zakończ dyskusję. <laughs> Dosłownie leżał na biurku. Można było się odwrócić, wziąć i tak. O, zobacz, Alokingz, nie jestem creepem. Znalazłem spinacz. To twoja uzupełniona teczka? Zobaczymy. Proszę, podaj mi ją. Tym razem wszystko się zgadza. Od teraz oficjalnie jesteś uczennicą liceum. Słodkiej Amoris. Lekcje już się skończyły. Możesz iść do domu. Do widzenia. Do widzenia. Nie chcę cię widzieć. Czekaj, usuń, usuń tekst. Te zadania. Przez chwilę się wystraszyłam, że nam podniosły się relacje znikąd, ale to po prostu jak było zero, to pik.
Alokingxd, czekaj! Nie miałem czasu ci... Nie, proszę nie. Nie miałem czasu cię oprowadzić po liceum, ale mogę przynajmniej ci pokazać bibliotekę, jeśli chcesz. Jest biblioteka? Wiesz, nie chcę ten... Ej, dobra, akurat są spodnie. Dobra. <laughs> Spodnie użyjemy. Chodziłam z Natanielem po różnych korytarzach. Wyjaśnił mi, że czasem wstęp jest zarezerwowany tylko dla uczniów, którzy szukają informacji do realizacji różnych projektów i prezentacji. On może tu przychodzić, kiedy chce, bo jest głównym gospodarzem. Zobacz końcową ilustrację. <laughs> Okej, dobra. Coś się stało z tą twarzą. Ja bym tej twarzy nie ufała, nie żeby coś. Wy ufacie? Bo ja nie. Ale mamy zaliczony pierwszy odcinek. Szczerze, to nie wiedziałam, że jest tutaj biblioteka. Widać, że on lubi to miejsce. Zakończ odcinek. Juhu! Historia! 3 na 5. Ilustracja z odcinka 2 na 5. Strój z odcinka 4 na 5. Moment z filtrem. Takim do samochodu, tak? Ja nie widziałam żadnego samochodu, więc no chyba 0. Działanie gry 10 na 10. Dziękuję. Brawo. Ukończyłeś odcinek pierwszy. Dobra, robimy dodatkową scenę. Teraz robimy sobie outfit, bo Boże, ja pokochałam te fryzurki. I ja jestem największą fanką. Kurde, nie wiem, co jest lepsze. To? Nie, ma wielkie czoło. To zobaczymy to. Bo to jest takie cute, moim zdaniem. Będziemy taką białowłosą. Tylko nie wściekło białą chcę. Dobra. Tutaj jakąś czapeczkę. Kusi taką być piękną. A nie, muszę woski kupić, dobra. Woski to na pewno kupuję, więc zatwierdź. Ciekawe, ile kasy będę miała zaraz. O, ale ładne kwiatki. A taki ładny kontrast będzie. <laughs> Nie, nie będziemy furasem. Więc w tej zakładce już wszystko. Kurteczki. Tylko tyle? Pomyślimy, pomyślimy. A, nie. Chodzimy do liceum. Nie, nie wolno. Ej, I like this. I like it. To na pewno kupię. Tak, bym tego wszystkiego nie kupowała, gdyby to nie były unikaty. Ja kocham unikaty, ok? Oh my god. Ej, to jest fajne. Tylko ja sobie wezmę to czy to? 8 golda. I taka koszuleczka. Nie, zbyt basic.
Tutaj stroje nie. Spodnie. To jest bardzo ważne. Nie żeby co. Znaczy, niektórzy o tym nie wiedzą, ale warto pamiętać o tym. Mech. Te spodnie są fajne. Pewnie przez tą ciecz. Ale chyba nie wezmę. Nie poczęstuję się. Okej, to jest przegina mała. O, zarąbista spódnica. Żeby to było żółte, to bym była szczęśliwa. Ile mam? <laughs> Dobra, 416. Nie, to będzie zbyt creepy. Czemu to jest na łydce? Dobra, widzimy się następnym razem, w następnym odcinku i będę musiała po drodze znaleźć, gdzie są zdrapki. To na razie, hello!